Uwierzyłem Słowu od Boga, ale już po kilku tygodniach zaczęło we mnie usychać. Dlaczego? Zapraszam. Witajcie, kochani, w nowym tygodniu. Na początek posłuchajcie słowa, tylko sekunda kontekstu. Kontekst jest taki, że od zeszłego tygodnia skupiamy się na przypowieści o siewcy i na początku mówiliśmy o całej tej przypowieści, a teraz już jakby robimy takie, taki najazd, taki, taki zoom na poszczególne, poszczególne fragmenty. To informacja dla tych, którzy być może ominęli ostatnie nasze spotkania. Zachęcam was cofnąć, żeby się cofnąć dwa, dwa odcinki, to wtedy będziecie mieć cały, cały kontekst. Ale dzisiejszy też jest sam z siebie ciekawy, więc, więc posłuchajcie na początek tego. Jezus przemówił w przypowieści: wyszedł siewca, aby siać swoje ziarno. I teraz właśnie ten drugi fragment, czyli drugi rodzaj ziarna. Inne ziarno padło na skałę, lecz gdy wzeszło, zaraz uschło z braku wilgoci. Tymi na skale są ci, którzy gdy tylko usłyszą, z radością przyjmują słowo, lecz brak im korzenia. Do czasu wierzą, a w porze próby odstępują. I to jest ósmy rozdział Ewangelii Łukasza, wersety szósty i trzynasty. W tym napisie na dole widzicie sześć kropka trzynaście, to znaczy, że to jest szósty oraz trzynasty werset. Oczywiście zawsze warto przeczytać sobie całość. Um, wiecie, ja się nigdy jakoś specjalnie z tym, z tym akurat rodzajem ziarna czy rodzajem gleby nie identyfikowałem do czasu, kiedy mnie samego nie zaczęły dopadać kryzysy, kryzysy na przykład modlitewne. Wtedy zrozumiałem, o czym jest, o czym jest mowa. Co zrobiło ziarno, ziarno słowa? Na jaką glebę padło? Padło na skałę. Tak? Dzisiaj mamy skałę. I co ciekawe, to słowo na tej skale wzeszło. Słowo, które padło na mm, skalisty grunt, pomimo wszystko, mając siłę życia w sobie, zaczę-, zaczęło, zaczęło wzrastać. Ale uwaga, zaraz uschło z braku wilgoci. I zastanawiałem się nad tym, czym jest, co powoduje to uschnięcie, czym jest ten brak wilgoci. I dotarło do mnie, że ta, to, co jest Tą wilgocią, tą wodą życiodajną, tym, co powoduje, że moje serce jest gotowe na przyjęcie słowa i to słowo ma moc, ma możliwość zapusz- zapuszczenia we mnie korzenia i, i trwania. To są takie, takie trzy rzeczy, takie trzy e, źródła tej wody. Pierwsze to jest decyzja. Wiecie, e, my przez wiele lat jako wspólnota posługiwaliśmy, robiąc kursy Filip. One są w różnych wersjach, bo to jest kurs Filip, niektórzy prowadzą jako kurs Nowe Życie. To ma, mówię, w tej chwili ma, ma swoje różne mutacje. Generalnie chodzi o to, że w tym kursie my zapraszamy uczestników do osobistego doświadczenia Jezusa i Ducha Świętego. I to się dzieje. I wielu ludzi podczas takiego kursu, kursu Filip, rzeczywiście przeżywa osobiste doświadczenie Jezusa, osobiste doświadczenie Ducha Świętego. I praktycznie na każdym z tych kursów są osoby, które z radością przyjmują Słowo, z radością przyjmują Jezusa, ale nie podejmują decyzji trwania z Nim. Nie podejmują decyzji zmiany życia. Znaczy przyjmują radość, którą mają w tym momencie, w tej chwili, ale nie idą za tym w żadne życiowe decyzje. I to jest jedna rzecz, fundamentalna absolutnie. No fajnie było, nie? No ale teraz wracamy do naszego życia realnego. I to się dzieje bardzo, niestety, bardzo często. Ale dwie następne rzeczy, które albo kiedy są, to, to życie we mnie, to życie słowa we mnie pielęgnują, albo też powodują jego brak, ich brak powoduje, że, że nie ma tego życia. To jest modlitwa i to jest wspólnota. Brak wilgoci to jest brak decyzji, brak modlitwy, brak wspólnoty. Ci, którzy przyjmują z radością, nie mając i nie mają korzenia, w porze próby odstępują, bo opadają emocje. I jeżeli nie jest twoje duchowe życie wzmocnione przez modlitwę i wspólnotę, to naprawdę yy, to życie nie ma w tobie w czym się zakorzenić. Bo to właśnie modlitwa zmiękcza twoje serce, a wspólnota, która jest wokół ciebie, to są ludzie, którzy cię wzmacniają w twojej drodze i kiedy przychodzi dzień słabości, kiedy przychodzi próba, są przy tobie, żeby cię utrzymać, podnieść, podtrzymać, dać ci nadzieję, upewnić się, że to, co przeżyłeś, to nie jest jakiś, e, jakiś sen.
Że to się wydarzyło naprawdę. Dlatego dzisiaj chcę Ci powiedzieć, że i to niestety jest, wstety, niestety, po prostu prawda. Bez modlitwy i bez wspólnoty wierzących Słowu Bożemu nie utrzymasz życia w sobie. Nie zapuścisz duchowych korzeni. Zaczniesz stawać się coraz bardziej jak skała. Dlatego um, jeśli jeszcze jesteś tutaj, ale zdarzyło ci się tak, nie podjąć jeszcze takiej decyzji, to dzisiaj zrób to świadomie. Podejmij taką decyzję wierności modlitwie i wejścia do wspólnoty ludzi, którzy wierzą Słowu Bożemu. Tu nie chodzi o jakąkolwiek wspólnotę. Tu nie chodzi o jakąkolwiek grupę ludzi. Tu chodzi o to, żebyś znalazł w Kościele wspólnotę ludzi wierzących Słowu. Jeżeli masz, masz nawróconą parafię i, i twoi parafianie w, są takimi ludźmi, alleluja. Ale prawdopodobnie tak nie jest. Ale może jest w twojej parafii grupa, wspólnota ludzi, którzy wierzą Słowu Bożemu. Przyłącz się do takiej wspólnoty. Panie Jezu Chryste, my dzisiaj stajemy przed Tobą w wierze, stajemy przed Tobą wierząc Twojemu Słowu, z radością je przyjmując. I chcemy, Panie, żeby nasze serca nie były jak skała, żeby nasze serca nie były twarde i suche, ale żeby były zmiękczone, nawilżone modlitwą i trwaniem we wspólnocie. Panie, daj nam dzisiaj odwagę, daj nam dzisiaj mądrość, daj nam Twojego ducha, abyśmy podjęli decyzję pójścia za Tobą, pójścia za Twoim Słowem i trwania w nim, zapuszczenia w Twoim Słowie korzenia. Abyśmy, aby nasze serca były gotowe na to, żeby Twoje Słowo w nas zapuściło głęboko swoje korzenie i wzrosło w nas do życia wiecznego, ażeby wydawało owoce, które uzdrawiają rzeczywistość wokół nas. Amen. Kochani, zapraszam dzisiaj do e, dzielenia się świadectwem Twojego życia ze Słowem Bożym. Czy masz takie doświadczenie słowa, które zapuszcza w Tobie korzenie i e, wydaje owoc? A może masz właśnie takie doświadczenie, a które... O, przepraszam, to jeszcze nie. <laughs> Takie doświadczenie, które e, mówi, tak, przeżyłem takie właśnie uschnięcie. Moje serce stało się jak skała, ale Pan mnie uratował.
A zostawiam Ci jako modlitwę tradycyjnie psalm. Ci, którzy byli tutaj wcześniej, to już wiedzą, że rozpoczęliśmy batalię z psalmem sto dziewiętnastym. Wypłynęliśmy na głębie najdłuższego psalmu świata i ostatnio czytaliśmy od pierwszego do czterdziestego wersetu, a dzisiaj od czterdziestego pierwszego do osiemdziesiątego ósmego. Niech te wersety będą Twoją modlitwą. Dotyka Cię werset, dotyka Cię słowo, podziel się nim w komentarzach. I szybka jeszcze tylko, szybkie ogłoszenie, bo już mówiłem o tym, ale będę to powtarzał. W piątek setne wydanie naszej manny. Bardzo się cieszę, bardzo jestem z tego uradowany, że dotarliśmy aż tak daleko, ale to nie jest żaden koniec niczego, po prostu idziemy dalej. Więc prosiłem Was i dalej zachęcam i, i dziękuję już tym wszystkim, którzy podzielili się swoim świadectwem. Jeżeli masz doświadczenie, dobre doświadczenie tych spotkań naszej manny porannej, proszę Cię, podziel się w komentarzach, wyślij do mnie prywatnie, nagraj taką, taką wiadomość. Nie dla mnie, oczywiście mi to też daje wielką radość, ale niech to będzie świadectwo Panu, który również to miejsce, ten czas wykorzystuje do tego, żeby udzielać nam swojej łaski. Okay? Dobrego dnia, błogosławionego. Ja jeszcze mam dzisiaj wolny dzień, dlatego też trochę późniejsza ta nasza manna. Jutro już wracam normalnie do pracy, więc tym wszystkim, którzy już są w pracy, albo za chwilę się wybierają, albo tym, którzy idą do szkoły, na studia, życzę dobrego dnia, błogosławionego i do zobaczenia jutro z Panem Bogiem.